Z tej strony Oli. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Wieży Ninja. Dzisiaj przejdziemy sobie piętra od dwudziestego pierwszego na trybie normalnym do piątego piętra na poziomie niemożliwym, czyli kolejne dziesięć pięter. Zapraszam Was do oglądania. Ta bitwa rozgrywa się w komnacie śmieci pełnej toksycznych wyziewów i co trzy tury toksyczne wyziewy będą zadawały sto punktów obrażeń naszym postaciom. Dobra, lecimy. Tutaj... O! Będzie jakieś dojście? Tak. Trzeba się na tym strasznie skupiać, żeby mi moich postaci nie przeklinało. Żeby po prostu nie były narażone na klątwę. Tu już cztery fale w ogóle mamy. Widziałem w ogóle dużo poradników, w którym, w których gracze przechodzą tą wieżę ninja grając artefaktami różnego rodzaju. Ja jednak staram się głównie tylko z tornad korzystać, no i czasem z potek many. Aniżeli z ataków smoka czy ataków bombowych. Tyle tych klątw, że no... Ciężko to po prostu. Trzeba być naprawdę czujnym do samego końca. No ale początek mimo wszystko bardzo obiecujący, gdyż piętro dwudzieste pierwsze zaliczone. Mamy dwie monety wydmy, więc jeszcze uda nam się nawet zalosować dzisiaj na nagraniu. Piętro numer dwadzieścia dwa. Dobra, trzeba użyć tornada.
Jeszcze raz trzeba tornada. No. Szkoda tylko, że niestety wymiksowałem się ze wszystkich tornad, ale mimo wszystko udało się nam Justice ocalić przed klątwą. To przyciszę, żeby muzyka głośno nie grała. O! Kolejne klątwy idą. No, jeszcze trochę. Uda się, czy się nie uda? Powinno się udać. O, i nawet w szybszym czasie to udało się zaliczyć ten etap. Wspaniale. O, czterdzieści tysięcy punktów. Plus pięć procent. No to bierzemy ten plus pięć procent szans na uderzenie krytyczne. Ze względu głównie na to, że będzie można mocniej mu przywalić. No. Teraz pójdzie. A tam jeszcze trochę.
No, może będzie poniżej minuty dwudziestu. Kurde, nie spodziewałem się. Co etap to szybciej. No, proszę, proszę. Widać, że niespodzianki od samego początku się tutaj dzieją niezłe. Dobra, przedostatnie piętro na normalnym trybie trudności. A bym sobie życzył jakiś niebieski z dołu. Bo innych łączeń nie mam niestety. Kurde, o! Poszedł niebieski z dołu. Fajnie. Na razie się tym bronię. Ło, ale kaskada duża poszła teraz. No ale udało się zdjąć go. Wielka potka z maną. Oczywiście bierzemy, wszyscy bohaterowie otrzymują pięćdziesiąt procent many po rozpoczęciu fali bossa. No i mamy ostatnie dwudzieste piąte, dwudzieste piąte piętro na trybie normalnym. Weźmy sobie tu, podejdźmy po ten klocek. O, o klątwa oddalona, ale te kaskady naprawdę są strasznie nieziemskie dzisiejszego dnia.
No, jeszcze tutaj. Pięknie. No szybko. Uff, mamy to. Udało się cały tryb normalny przejść bez ani jednej klątwy. No nie ukrywam, że jestem zadowolony z tego obrotu spraw. No i możemy sobie odebrać skrzyneczkę. Samorodek, orichalkum. Strzałeczki, ładnie. Tornado. trzydzieści symboli. No proszę. O, strzałki cieszą. Chyba tu możemy sobie zakończyć zadanko do ścieżki. Tu dwa, to, tu muszę tornado dorobić. No i możemy sobie na odcinku zalosować wieżę. Czy będzie coś fajnego? No ponownie snajper z sezonu pierwszego, czyli ogólnie rzecz mówiąc do bani. Jeszcze tutaj powstawiać. Niech się robią. Niech się tu bohaterowie robią. I możemy kontynuować wieżę ninja. Tym razem już na trybie niemożliwym. No już widzimy znowu zmniejszoną liczbę przedmiotów o jeden. No i mamy niewzruszoną obronę, czyli efekty ze statusu zmniejszające obronę są o pięćdziesiąt procent mniej skuteczne przeciw wszystkim przeciwnikom. Oraz silny umysł, czyli wszyscy bossowie mają trzydzieści trzy procent szans na odparcie efektów ze statusu wpływających na manę lub uniemożliwiających korzystanie z umiejętności specjalnych.
Taka ciekawostka. No jak to teraz wygląda? Pewności nie mam, ale chyba to jest pierwszy raz, gdzie udało mi się dojść do tego etapu bez ani jednej klątwy, co nie ukrywam, że mnie bardzo tak cieszy. Oby dalej się tak wiodło. A i będzie się ładował. No i pierwsze piętro za mną. Piętro numer dwa. I tak w ramach ciekawostki też dodam, że Wieża Ninja jest w mojej, mojej opinii jednym z lepszych sposobów na szybsze wbijanie punktów doświadczenia do następnego poziomu. Teraz już dostaję na przykład po trzy tysiące expa, a na ostatnich etapach już będę zgarniał po plus minus te pięć tysięcy expa, co? Jak ktoś skupia się głównie na maksowaniu levelu postaci, no to powinien być zadowolony.
Życzyłbym sobie, aby teraz jakiś tu podszedł fiolet. Chociaż mam dziwne przeczucie, że ten fioletowy nie podejdzie i będę musiał użyć tornada, które niezmiennie ratuje mi skórę. A w lewą stronę jak zawsze walną naj... Najprościej uderzyć w lewo, aniżeli w prawo. No ale drugie piętro też pokonane. No, bo z pięćdziesiąt H P będziemy mieć co pięć tur. Piętro numer trzy. Bądźmy się. Kurde, nie ma nawet żółtych, a i jak tu przejść tą, teraz ten etap, jak nie ma żółtych w ogóle klocków? No, może druga szansa? Tak.
No i w kogo? Pewnie w Ryśka. A nie. Jednak w Justice. Ale nałożył mi status. No, przez co mi ją oślepiło. Ale nie zmienia to faktu, że jest następna wygrana. Piętro numer cztery. Kurde, to ja sobie na własne życzenie rozwaliłem kloc, planszę. No chyba się nie obędzie bez przeklęcia. Szkoda. No dosłownie jednej tury mi zabrakło, żebym mieć te klocki. Ach, niedobrze. Bo nie dość, że dwa tornada poszły mi na marne, no to jeszcze mi przeklnęło go. Co gorsza, oberwał właśnie medyk. No ale i tak wygrywamy. Zobacz. Nie. Miałem jeszcze tu zobaczyć. No plus pięć procent many co pięć tur oczywiście. No, mam jeszcze dziesięć tornad, więc i tak będę musiał podrobić trochę samorodków Orichalcum na następne dni. Bo mamy jeszcze dwa dni eventu, a etapy już nie będą wcale takie łatwe.
O, teraz znowu ryśkami próbują przeklnąć. Dobra. Palmy tu specę. Lecimy. Druga fala. Dobra. Tutaj jeszcze keto. No. Pali się? No, Justice i Pieprzyna robią straszną dzisiaj robotę w, te, w linii ofensywnej. No i piąte piętro pokonane i udało nam się wszystkie etapy przejść bez, no w zasadzie tylko z jednym przeklnięciem. O, tu jeszcze odbierzmy sobie skrzyneczkę potworów. No, dropy się poprawiły, choby wcale. Jedynie niecałe sto tysięcy żywności, niecałe pięćdziesiąt tysięcy żelaza, tarcza, dwa diamenty, token i dwa symbole. Okej. To by było na tyle, jeśli chodzi o wieżę ninja. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Lajkujcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. No i widzimy się w następnych materiałach z Empiresa. Trzymajcie się i cześć!